<clears throat> Widzowie, dzisiaj pokazuję, jak zrobić sobie tapetę. Zobaczcie, bo ja mam taką tapetę Ronaldo. Na przykład jej nie chcę, nie? Wchodzimy w wyszukiwarkę. Wpisujemy sobie byle co, nie? Na przykład, poczekajcie, nie. Wejdziemy na Google. Nie, na Google nie, sorry, sorry, sorry. I piszemy na przykład A, D, I, K, Sz, Ż, A, N, O, W, S, K, I. Adi Krzyżanowski, nie? Nie filmy. What the hell is, what the hell, what the hell, what the heck? Kot,
No. Dunu, dunu, dun, dunu.
na przykład zobacz, Adi śpiewa 4 opublikowane, nie? Krzyżanowski.
Niemożliwe, że widzę, bo...
What the fuck is that? Zobaczcie, grafika, nie? Taka sobie. Grafika, zobaczcie, możecie tu w grafice zobaczyć obojętnie. Zobaczcie, na przykład tego Wojana. Nie? I teraz to może być jako wasza tapeta.
Ojo!
Tylko musicie wejść w takie coś. Nie, aha, nie, chyba, poczekajcie, poczekajcie, bo to Minecraft, YouTube, Minecraft, nie, bo to poczekajcie, poczekajcie.
<laughs>
Bo to, no, grafika, grafika. I to obojętnie, żeby było moje, nie? Bo to musi być tutaj. Zobaczcie, na przykład sobie tutaj pomijamy, wyświetl wszystkie. Grafika, nie? Moją piosenkę, nie. Nie, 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 nie. O, na przykład to, nie? To. O, właśnie, to jest moje zdjęcie, nie? Na YouTube. I chcecie, dodano do kolekcji ulubionych, dobra. I musicie gdzieś tutaj wejść, żeby sobie zrobić tą tapetę. Nie. Zobaczcie. Strona. Musicie wejść w to moje zdjęcie. I na stronę. A ja się mogę zasubskrybować? Ej, lol. Albo nie wiem. Ej, to jest dziwne trochę, bo... What the fuck is... Ja wam pokażę moje stare filmy.
Dominik.
Kiedy ja zacząłem nagrywać w ogóle wam pokażę, bo wy może jeszcze nie wiecie. Zobaczcie. Tydzień temu nie zacząłem nagrywać. Zobaczcie. Pokażę więcej, bo ja wam dzisiaj tylko pokazuję moje stare filmiki. A najstarszy to był, zobaczcie który. Ten pierwszy. Tego możecie obejrzeć. Ja wam go teraz puszczam. Ej, poczekajcie, lol. Poczekajcie, jeszcze raz. Ej, zobaczcie teraz. Zobaczcie, teraz. O, widzieliście? To był mój pierwszy film. Kurde, ścisz to. To był mój pierwszy filmik, który w ogóle wystąpił na YouTube. No. Bo dowiedziałem się, jak nagrywać i wrzucać takie filmy. 5 miesięcy temu zacząłem, więc wow. Naprawdę wow. No bo data dodania od najnowszego, nie. Najpopularniejszego. Najpopularniejszy. Najpopularniejszy jest ten film Kamerzysta zdejmuje worek Prima, Aprilis Prank. I ten. A potem ten jest ten, nie, ten, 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 ten. A który jest mój najgorszy filmik? Ja nie wiem, ale kurde się trochę boję. Nie, tylko nie pozdrawiania youtuberów. Ej, który jest mój najgorszy w ogóle filmik? Ej, co, nie gadaj, że... Wy sobie żartujecie? Czy wy sobie żartujecie? Data dodania od najstarszego. Zobaczcie. I tutaj już mój kanał się tutaj zaczął, nie? Rozbudowywałem, tutaj go budowałem po prostu. Możecie obejrzeć sobie. Nie, nie, nie. If I can see you the shotgun.
A no tak, bo to było kiedyś to. No, ale to był taki stary filmik, nie? Datę dodania do najnowszego. I najnowszy mój filmik to jest ten, haker. Zobaczmy komentarze. Zobaczcie. Jeden komentarz. Mogę sprawdzić, czy... Igor. Zobaczcie. Nie! Sorry, Igor. Sorry, sorry. I'm sorry. Że ci usunąłem serduszko, ale kurde. Nie. Nie! Usunąłem ci komentarz. Sorry. Ej, lol. Sorry, kurde. Napisz jeszcze raz, Igor. Jak to oglądasz. Ja pierdyle. Filmy, które... Wszystkie filmy moje, nie? To jest wideo. Wszystkie filmy. Filmy, które mi się spodobały. Mi się spodobały te filmy. Nie? Można, można. Roxana Bęgiel jest sławna, więc nawet. No i tu idzie. Kanały, które subskrybuję kanały. No coś dużo tych kanałów. Pokażę, że subskrybuję Xaviera, jak tu go znajdę. Ja pokażę, że go subskrybuję, bo ja go subskrybuję. Ja go subskrybuję, ja wam pokażę. I Harusia jeszcze. Tego pana, tego pana, tego pana, tego. What the fuck is that? Świat www. Subskrybuję też. Jester. Nie chce mi się szukać po prostu, widzowie, no. Kurwa, no. Subskrypcja. Jest informacja. Za rok będzie mój własny sklep. Data dołączenia. 14 stycznia 2017. Chyba was powaliło. 2018, ale... Co? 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 Mam już 200, ale to 200.
Tego.
Kasy do odebrania, bo mam 2000 wyświetleń wszystkich razem. I teraz napiszemy może Igora. O! Igora! Napiszemy. I nie wiem, poczekaj, chyba tak się pisze. Poczekaj. Wiem. Siwy i on. No. Może wyszukuję. Filmy jakieś. O! Poczekajcie. A może napiszę Igor.pl? Igor Pyly. To wpiszemy Monika Krzyżanowska, M, O, N, I, K, A, K, Sz, Ż, R, A, N, O, W, S, K, A. Wpisuję mojego kuzyna. A pindele, jaki Tu trochę dziwne to jest, ale poczekajcie. Filmy teraz. Poczekajcie, na filmy wchodzimy, nie? Tutaj jedziemy, jedziemy dalej, jedziemy, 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 jedziemy. Gdzie się zaraz znajdzie mój kuzyn, bo nie wiem, dlaczego on sobie tak dalej nazywa kanał, ale usunięty dany, kurna. No zamknij te drzwi.
Zamknij sobie.
Widzowie. Kurna. To może wpiszemy pan Simy I E T A N K A. Pan Śmietanka.
I zobaczcie, pan Śmietanka. Śmietana. Dobra. Wejdziemy na jego kanałik. Śmietana, trzeba wejść na twój kanał. Śmietana! Grafiki. Zobaczcie, możecie wejść na jego kanał. Właśnie tutaj to pierwsze zdjęcie. Nie, tutaj są jego zdjęcia. I możecie sobie dodać do tapety. Ja bym chciał najbardziej to, nie wiem jak wy. Kolekcja. Do kolekcji biorę. To jest obraz. <clears throat> Widzowie, ale spróbuję mieć swoją tapetkę. Cała aktywność. Poczekaj, nie wiem, o co chodzi. Transmisja na żywo? No nie mam transmisji na żywo, niestety. Posty i przesłane filmy. Ajajaj, ale te informacje, kurde, no ja się cieszę, po prostu dziękuję. Ale ja się naprawdę cieszę, że 2000 już wyświetleń mam tutaj z całego kanałyku. Dużo naprawdę. Dzięki, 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 dziękuję. Dzięki, za rok będzie mój własny sklep. Strona główna. Poczekajcie, videos i playlisty. Pokażę wam je. Wszystkie playlisty, tak, wszystkie, wszystkie. Tutaj podoba mi się 4116 filmów polubiłem już. Najlepsze tutaj 55 takich freesto, kurde, tutaj jednosebek, nie pranki, ekipa Robloxa. Więc utworzone playlisty, wejdziemy na nie. To utworzenie od najnowszego? Nie. Najstarsza playlista, która to jest. Pan Śmietanka? LOL! Ej, to ja nie wiedziałem. Co? A to jest najnowsza. Ej, lol. Także trochę dziwne. Dobra. Także, że wpisujecie sobie na przykład Adi, no Adi Krzyżanowski, tylko że jeszcze dopisujecie, poczekaj, Adi K, Ż, Y. Nie, nie tak. K, Sz, N, Ż, A, N, O, W, S, K, I, T, A, T, P, czekaj, T, P, E, T, A, tapeta .com, nie? Albo, kurde, tu możecie też takie znaleźć. O lol, tam było takie dziwne zdjęcie. O nie. O nie. O no, no. O nelo. A co to było? Nie, to nie było złe zdjęcie chyba, nie wiem. Co to są za zdjęcia w ogóle? What the fuck? Co? Ej lol, co to jest za zdjęcie w ogóle? Obraz na... Ej, najlepsze obrazy na tablicy. Jehuda, Dewir i inne. O kurde, nie! Nie, dobra. Dobra, i teraz dodaj do... Albo udostępnij i też stronę. Na stronę. Zobaczcie.
I will evil creature.
I tutaj możecie takie coś zrobić, zobaczcie. I tutaj jeszcze wam pokażę coś, nie? Żeby nie było. I pokażę wam ten.
I'm evil creature.
Pokażę wam coś teraz. Nie, zobaczcie. Tak naprawdę chyba nie usunąłem tego.
I'm evil creature.
Usunąłem, lol. Sorry, Igor.
I'm evil creature.
Przepraszam cię. Dobra. I o, lol, o, lol. A no tak, pamiętam to. Michałowski, Michałowski, jest, No także zobaczcie, on ma tu fajne filmy. Najbardziej mi się podobał ten film. Igor, w końcu pokaż mnie, jak mnie narysowałeś. Bo zaraz z tobą nie wytrzymię. Jeśli wam się podobał ten filmik, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, subskrypcję i do następnego. Cześć i pa, czołem, yo!